I nagrywamy. Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. To jest WoW, jakby ktoś nie wiedział. World of Warcraft. Oh yeah. Gram sobie właśnie na serwerze Heroes WoW. Mm. No i właśnie tak to wygląda, że ludzie, którzy mają pieniążki, to płacą za WoWa i grają sobie na globalu. A te biedaki z Polaki i cebulaki grają na prywatnych serwerach. No nie tylko Polaki, nie wiadomo. Chuj ludzi, którzy kurwa grają. No ale te serwery niestety są pałe. I to kurwa tak srogo, że, yy, że ja pierdolę po prostu. Ale że co, opierdolić tą studnię? E, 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 e. Kurwa nie? Kurwa, muszę przeczytać? No bez jaj. No pierdalaj, kurwa, bo... Skurwysyny jakieś suki. Co to jest to w ogóle? Yy, ogólnie serwer jest... działa. Tak, działa. Ale nie wszystko oczywiście. Yy, jest X zwiększony chyba dwunastokrotnie, więc też te levele napierdalają jak dzikie. dwudziesty pierwszy, a praktycznie jeszcze nie wylazłem z, z pierwszego w ogóle, no, z rejonu startowego wręcz. I to jest coś spierdolone. No i tak, sobie to można grać, ale chuj rzeczy nie działa naprawdę. Nie jest fajne. Zawsze można zobaczyć ten content przynajmniej, który jest w kolejnych dodatkach. Bo tutaj już gram Taurenem Paladynem, więc o, właśnie animacja się kurwa spierdoliła. Hej Hitla. Hello. No, też pozdrawiam cię. I można sobie zobaczyć ten Mist of Pandaria i kurwa kataklizmy. Tylko żeby one kurwa działały jeszcze. To już by było naprawdę zajebiście. Kurwa, tygrysku, spierdalaj.
Bułgarze jebany. Tupę. Dobra. Tak to kurwa wygląda. W ogóle grałem w Wrath of the Lich King i teraz się przesiadłem na to. Po prostu woda jest, kurwa, zrobili wodę. Woda jest zajebista. Nowa woda. To jest to, to jest to, co potrzebowaliśmy. Wszyscy, wszyscy gracze, gracze na bank to potrzebowali. Jakie ładne cienie. Czy światło? Wow. Liczyłem jakieś ładne rzeczy. W ogóle jest dodana tona rzeczy po prostu. WoW mi w ogóle nie działa teraz na, na, na ultra ustawieniach. Są w ogóle efekty z D jedenaście wrzucone, więc respekt chuj.